Cześć, z tej strony firma Optimum Temp i dzisiaj nowy film pod tytułem Co można finansować? Jest wiele pytań, wiele dostaję pytań od klientów, czy możemy to finansować, czy nie możemy, jak to wygląda. Więc w tym filmie chciałem to mniej więcej wyjaśnić, uregulować, co dokładnie finansować można w leasingu, w pożyczce, w kredycie. Od razu powiem na wstępie, co, co na pewno można finansować? Na pewno można finansować wszystko. Wszystko powyżej kwoty dwóch tysięcy. Głównie tutaj jest zależne od amortyzacji danego sprzętu, czy możemy to zrobić w formie leasingu, czy on się kwalifikuje na leasing, czy e, amortyzacja nam na to nie pozwala i musiałaby być to być na przykład pożyczka leasingowa. Tak to wygląda od sprawy formalnej. E, maszyny rolnicze, budowlane, samochody, samochody ze Stanów, to wszystko finansujemy na prostej sprawie. E, samochody finansuje, finansuje się do dziesięciu lat z okresem finansowania. Czyli jeśli masz auto pięcioletnie, no to pięcioletnie e, może być okres, e, pięcioletnie auto, pięcioletni okres finansowania, czteroletnie auto, sześcioletni okres finansowania, albo sześcioletnie auto, cztery lata. Tak to wygląda. Przy maszynach rolniczych budowlanych dajemy do dziesięciu lat samych, samego wieku, ale też głównie jest prośba zawsze o jakąś od razu fa- fakturę po formy ze specyfikacją, bo przesyłamy to do działu aktywów i on stwierdza, czy da się to jeszcze sfinansować, czy już niestety jest za stare. Więc tak to wygląda przy... No to są różnych rodzajów maszyn rolnicze, maszyny C N C, yy, jakiś sprzęt gastronomiczny, różne maszyny, które są, mogą być używane nawet dwudziestoletnie, da się sfinansować, tylko zawsze trzeba zobaczyć po prostu w jakiej formie. Drugie pytanie jest zawsze takie, u, uproszczona procedura. Uproszczona procedura jest e, prawie zawsze, bo to jest procedura poprzez e, komputer. On jakby bez analityka, uproszczona procedura. Oczywiście mówimy o nowym sprzęcie nieużywanym. Sprzęt już używany, e, który jest na przykład do dziesięciu lat wiekowo, to też, prawda, też wchodzi na uproszczoną procedurę e, przez e, system. Starsze sprzęty zazwyczaj przechodzą później już przez analityka. Że to analityk stwierdza, sprawdza dokładnie dany sprzęt, czy da się go już, czy możemy go sfinansować, czy jest warte to ryzyko. Eee, online. System online to są tak naprawdę głównie dwa systemy. System leasingowy i system ratalny. Eee, decyzja w piętnaście minut, jeden link, tak naprawdę trzy rzeczy do wprowadzenia. Ja tak naprawdę to wprowadzam, wysyłam do klienta, żeby on to uzupełnił, przeklikał i ma bardzo szybko decyzję bez jakichś wniosków, bez jakichś mm, dodatkowych u, jakichś wydziwnień. Sprawdzamy po prostu danego klienta, czy kwalifikuje się w bazach i w jego dokumentach finansowych, po prostu, które są już w sieci. Zazwyczaj to są sprawy do pięćdziesięciu tysięcy, czyli takie bardzo małe rzeczy typu jakiś rower, typu jakiś sprzęt A G D, pralka, notebooki. No naprawdę takie sprzęty, które są nierejestrowane, czyli żaden samochód ani nic takiego nie może tu być.
I je możemy tak właśnie sfinansować sobie na taki krótki, ładny, na taki krótki, ładny online'owy sposób. Dodatkowo polecam raty przez wzgląd na możliwość nadpłacania, czyli na przykład wzięcia sobie na trzy lata, a spłacania tylko w rok. Dzięki temu wam sam scoring Wam podskakuje, że możecie łatwiej to uzyskać finansowanie, bo na rata jest niższa, a możecie sobie to szybciej spłacić na przykład w rok, jeżeli będziecie mieli e, nadpłatę w e, swojej gotówce. Hmm. E, czy coś jeszcze? No, podsumowując, co można finansować? Wszystko można finansować. Tylko mi proszę, dany kliencie, fakturę proformy ze specyfikacją lub przynajmniej link danego produktu, żebyśmy mogli to zobaczyć, sprzęt, amortyzację danego sprzętu, żeby móc określić odpowiednią stawkę K S T i jak tutaj to najlepiej zrobić. Tak to wygląda i tyle. Dobra, dzięki za e, kolejny filmik. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, o czym jeszcze chcielibyście, żebym wam opowiedział, co byście chcieli usłyszeć. E, wbijajcie na blog, jeżeli jakieś pytania, to też pod komentarzu, łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia. Cześć!